Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Tym razem będą to rzeczy nowe i od razu przejdę do rzeczy. Więc y, pierwsze są buty, są to burgundowe vansy. Jeżeli śledzicie mojego bloga, to pewnie widzieliście już je w stylizacji. No i tradycyjne, zwykłe vansy. Myślę, że <laughs> każdy wie, jak wyglądają. Bardzo mi się podobają i pomimo tego dość ciemnego koloru, myślę, że bardzo dobrze będą wyglądać w wiosennych i letnich stylizacjach. Kolejne buty to prezent. Dostałam je na Dzień Kobiet od taty. Są to śliczne szpilki w kolorze nude z ćwiekami, szpic mają z przodu i taki średniej wysokości obcas. Pięknie wyglądają na nodze i na pewno się przydadzą do wielu stylizacji. Już mam na nie mnóstwo pomysłów, tylko czekam na ładniejszą pogodę. Kolejne będą naszyjniki. Zamówiłam je na stronie Persunmall. Pierwszy to taki złoty z kryształkami takimi przeźroczystymi. Bardzo fajnie wygląda na szyi, też już się pojawił na blogu, więc możecie sobie zajrzeć, podam Wam link na dole. Kolejny to taki tym razem bardziej kolorowy, będzie wyglądał fajnie do wszystkich kolorów tutaj widocznych, więc można go dowolnie mieszać z różnymi stylizacjami. Też jest bardzo fajny, mały, taki klasyczny naszyjnik. I łańcuch plastikowy, bardzo lekki, więc nie, nie przeszkadza nam to przy noszeniu. Nawet powiem Wam, że jeżeli się go założy, to nie szeleści tak bardzo, więc to też jest na plus. No i ma różne kolory, czarny, srebrny, jakiś taki grafit, więc też do wielu, wielu stylizacji będzie pasował. Z tej samej strony mam także bluzę i spódnicę. Bluza prezentuje się tak. Jest to idealne rozwiązanie dla wielbicielek kawy, ponieważ ma tutaj napis Coffee Cup. Jest granatowa. Powiem Wam, że z tego co ja się orientuję, to chyba zamawiałam sobie fioletową. Ale przyszła mi granatowa. W sumie dobrze wygląda, więc nie jestem jakaś zawiedziona, ale wydaje mi się, że jednak w moim zamówieniu był inny kolor wybrany. I ta bluza ma takie panterkowe rękawy, no i tak jak mówiłam, napis. Jest całkiem fajna. Jeszcze teraz ją można nosić, bo ona ma pod spodem ocieplanie w postaci takiego polarku, więc jeżeli już zrobi się cieplej, no to będzie nam po prostu za gorąco. Ale na razie jak najbardziej się mi przydaje. I ostatnia rzecz z tego sklepu to spódniczka. Spódniczka w panterkę. Też już była na blogu, chyba w tej samej stylizacji co naszyjnik, o którym Wam mówiłam. I jest ona rozkloszowana na gumce, z boku ma jeszcze zamek. Tutaj była jakaś firma, nie wiem jaka, wycięte są metki, więc Wam nie powiem. No i jest całkiem fajna. I ona jest właśnie z takiego cienkiego materiału, więc nada się także na lato. Następna rzecz to bluza.
Bluza z takim wściekłym psem. Z tyłu ma tiulowe elementy, więc bardzo fajnie i dziewczęco to wygląda. Na pewno będę ją łączyć z jakimiś spódnicami, bo to po prostu jest nie do uniknięcia. Ja lubię bardzo takie połączenia, więc na pewno takie połączenie pojawi się na blogu. No i jest całkiem fajna. Zamówiłam ją na stronie Romwe. Była w jakiejś promocji za kilka dolarów, więc nawet się nie wahałam i od razu kliknęłam kup. Jestem bardzo zadowolona. Kolejne dwie rzeczy pochodzą ze strony Banggood. Pierwsza to jest taka bluza z flanelowymi elementami, koszulowymi takimi. Rękawy oraz tył są właśnie w kratkę, a z przodu jest taki materiał, może nie jak bluza, ale bardziej jak taka bluzka. Jest to taka zwykła bawełna. Jest ona asymetryczna, bardzo fajnie wygląda. Już ją miałam na sobie i naprawdę świetnie się ją nosi. I tu jest firma Zanzea. Z tego właśnie sklepu mam jeszcze kurtkę, taką ekoskórkę ramoneskową. I fajne jest w niej to, że jest nieco dłuższa od tych wszystkich tradycyjnych kurtek, które możemy spotkać i w sieciówkach, i e, wszystkich innych sklepach. E, ma dużo zamków różnych, kieszonek, tylko te kieszonki właśnie są bardzo płytkie, więc nawet tam nie wsadzimy ręki do końca, ale e, też ją się fajnie nosi. Miałam ją na sobie e, w te kilka dni, kiedy było troszkę cieplej i bardzo też jestem z niej zadowolona. Mam jeszcze jedną rzecz ze strony Romwe i jest to koszula e, serduszka w kolorze bordowym, z satynowym kołnierzykiem. No i już się nie mogę doczekać, kiedy ją ubiorę. Dzisiaj przyszła mi także rzecz z Vinted. Pewnie kojarzycie, jest to portal, na którym możemy sprzedawać i kupować e, ubrania, e, zarówno nowe, jak i używane, po prostu zwykłe, przeciętne dziewczyny mogą tam sobie wystawiać swoje rzeczy. I ja sobie kupiłam taką spódniczkę e, w takie róże trzy D z Atmosphere. E, jeszcze właśnie udało mi się zdobyć nową z metką, z czego się bardzo cieszę. E, mierzyłam ją, wygląda naprawdę rewelacyjnie i myślę, że będzie fajnie wyglądać do tych moich szpilek. Więc no, jak tylko się zrobi cieplej, to pewnie tak się właśnie ubiorę. I ostatnia rzecz ubraniowa to cudna sukienka. Taka dresowa, czarna, z kieszonkami, z rękawkiem długim, z super materiału, bardzo fajnie wykonana, ze świetnym napisem, który mnie po prostu zauroczył, więc postanowiłam ją sobie zamówić. I powiem Wam, że ta sukienka przyszła mi przepięknie zapakowana w takim pudełeczku z nazwą firmy. Jest to firma Colorofon kropka com, jak możecie tutaj zobaczyć. I powiem Wam, że ja strasznie doceniam pięknie zapakowane rzeczy.
bo przyjemnie się takie coś otwiera. I ostatnie trzy rzeczy to torebki. Pierwszy to taki czarny, sztywny kuferek ze strony Super Dodatki. Ma piękne złote wykończenia. Powiem Wam, że nawet ten napis mi nie przeszkadza. Niektórzy właśnie, jak czytałam na różnych forach czy, czy na różnych stronach, że właśnie te napisy przy tych torebkach to jest coś obciachowego. Ja myślę, że to nawet nieźle wygląda. Z daleka przecież nawet nie widać, co tam jest napisane. Z tyłu mamy kieszonkę, w środku też są kieszonki, jest bardzo pojemny i nosiłam go już na uczelnię, sprawdził się, więc myślę, że to jest coś, co warto sobie kupić i mieć w swojej szafie. Kolejna torebka pochodzi ze strony Modemania. Jest to piękna taka filcowa, szara torebka z czarnymi serduszkami na dole. Jest, te serduszka są właśnie rozmieszczone dookoła tej torebki. I ma dwie rączki, są one bardzo fajne, bo są długie, więc bez problemu założymy ją na ramię i nie będzie nam spadać. Nawet jeżeli na kurtkę jakąś założymy, to będzie się to super trzymać. Do tego jest długi pasek, który oczywiście możemy odpiąć. I co mi się jeszcze bardzo w niej podoba, to to, że przy zamku mamy takie frędzelki. Naprawdę dodaje to uroku tej torebce. Można je sobie tutaj tak opuścić bądź trzymać jakoś w środku, ale ja myślę, że tak wygląda to naprawdę nieźle. Więc tak wygląda ta torebeczka. I ostatni to będzie taki beżowy kuferek z e-torebki. Jest to Mizensa. Na pewno kojarzycie. I jest to ten beżowy kuferek w mniejszej wersji. Podam Wam link, nazwę tego kuferka na dole. Ma on ćwieki tutaj takie złote, co naprawdę super wygląda. I jest on tak śmiesznie zapinany, bo to jest takie coś, ja wiem, tak asymetrycznie trochę, tak jakby do przodu zasuwany. Jest on trochę wymięty, bo tyle co wyciągnęłam go po prostu z pudełka. Ale jestem bardzo zadowolona z tej torebki, naprawdę. Ma też długi pasek z takim tutaj wykończeniem. To wykończenie tak nie do końca mi pasuje. Zobaczymy, może sobie to po prostu odczepię jakoś. Ale właśnie chciałam mieć trochę mniejszy kuferek, żebym mogła go nosić jako listonoszkę i nie wyglądałby on po prostu śmiesznie, bo ja jestem dość niska, więc zbyt duże torebki w takiej wersji to naprawdę nie jest dobre <laughs> rozwiązanie. No i tak się prezentuje. W środku też ma kieszonki, jak możecie zobaczyć. I tutaj ma jeszcze nawet kieszonki z boku. Jeszcze ma folię na tych, wiecie, tutaj wykończeniach. No i to już koniec. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Dajcie mi znać, co sądzicie o tych moich zdobyczach. Chętnie poczytam Wasze opinie. Czekam też na Wasze łapki w górę. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku.